Dziś z nami pan Jakub Walicki z Instytutu Zarządzania Uniwersytetu Pomorskiego, no i przy okazji też doktor filozofii. Dziś pan Jakub jako filmoznawca przedstawi nam film Rachel nie biega, film krótkometrażowy. Proszę powiedzieć, warto taki film obejrzeć?
Myślę, że tak. Chciałem tylko też sprostować, że bardziej taki filmoznawca, amator, pasjonat kina. Bardzo lubię właśnie filmy krótkometrażowe, w związku z tym, że z nimi jest często tak, że one opierają się na jakiejś jednej takiej wyrazistej idei. Film pod tytułem Rachel nie biega to jest 14-minutowy film, więc bardzo krótki. Można go obejrzeć naprawdę w przerwie w pracy nawet, czy wieczorem w wolnej chwili. Jest to film z 2021 roku w reżyserii pana Joanny Kos, Amerykanina francuskiego pochodzenia. Zdaje się, że on ma 34 lata, tylko jest rok starszy ode mnie. Wcześniej zrobił kilka innych filmów krótkometrażowych. No i to jest film pod tytułem Rachel nie biega, który czasem gdzieś się przewija w telewizji. Ja go widziałem, zdaje się, na kanale Cinemax, ale można go znaleźć za darmo w internecie. On jest dostępny na stronie New Yorkera i na Daily Motion za darmo. I jedna ciekawostka jeszcze na początek, że to jest film, w którym występuje tylko jedna aktorka. Film bardzo prosty, jakby inscenizacyjnie. Aktorka Sarah Barberi, która moim zdaniem jest fantastyczna. Ona naprawdę zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. No i krótko mówiąc, o czym ten film opowiada. Najpierw powiem, o czym on opowiada, a potem dlaczego on jest istotny według mnie. Widzimy młodą dziewczynę, ma na imię Lea. To jest film w konwencji takiego lekkiego science fiction. Pracuje w centrum obsługi botów do towarzystwa. To znaczy ona siedzi przy komputerze w pustym biurze i to jest taki obiekt, gdzie jakby kontroluje się rozmowy, które prowadzą ludzie z botami, które są tak zaprogramowane, że mają dotrzymywać towarzystwa, mają być takimi wirtualnymi partnerami. I Lea jest tam sama, siedzi przy komputerze, słucha tych rozmów. Jest też działem obsługi klienta. Gdyby ktoś miał jakiś problem, to może się do niej zgłosić, może do niej zadzwonić i ona odbiera ten telefon i udziela odpowiedzi. No i Lea jest jakby pogrążona w takiej rutynie, to jest noc, ale jej uwagę przykuwa jedna rozmowa. Zwraca uwagę na to, że z botem, który nosi imię Rachel, rozmawia mężczyzna Issac i Rachel zaczyna przysłuchiwać się tej rozmowie i odnosi wrażenie, to widzimy po jej mimice, nie widzimy tego wprost, że ten Issac z jakiegoś powodu jest jej bliski. On zaczyna opowiadać o tym, że nie może spać, że ma swoje jakieś tam konkretne problemy, które mu doskwierają, opowiada o pracy i tak dalej. I Rachel rozmawia z Isaakiem jako bot. Lea przysłuchuje się tej rozmowie i ta rozmowa ją tak angażuje, że postanawia przełączyć się na pilota manualnego. Tam jest nawet taki przycisk, to znaczy dezaktywować tego bota i kontynuować rozmowę jako ona sama. I tak rzeczywiście się dzieje. Lea się stresuje, ale w końcu decyduje się na ten krok, dezaktywuje tego bota i zaczyna sama rozmawiać z Isaakiem.
No i od początku widzimy, że ta rozmowa się bardzo klei. Lea w ogóle ma też na ekranie taką psychologiczną analizę Issaca, jaki tam jest wskaźnik emocji, empatii w jego przypadku i tak dalej. Zaczynają ze sobą rozmawiać, zaczynają rozmawiać o sporcie. Lea inicjuje tę rozmowę, pytając Issaca o to, czy on biega. On mówi, że tak, że uprawia sport. Ona mówi, że ona też biega. Stąd ten tytuł właśnie. Zaczynają rozmawiać i potem widzimy kilka przeskoków montażowych, które wskazują na to, że ten Issac to jest taki soulmate rzeczywiście dla Lee. To znaczy i się faktycznie bardzo dobrze rozmawia.
Duchowy, jak gdyby partner, tak?
Tak, że faktycznie jakaś więź powstaje pomiędzy nimi. No i w pewnym momencie okazuje się też jakby w czym rzecz w dużym stopniu, to znaczy wychodzi na jaw, że Issac stracił matkę i on opowiada o tym, zwierza się tej Rachel, czyli niby temu wirtualnemu asystentowi, a Lea opowiada, że ona też jakiś czas temu straciła mamę i zaczynają o tym rozmawiać właśnie. I dochodzi do czegoś takiego, że Lea zaczyna czuć się tak bezpiecznie w tej rozmowie i taka więź jakby powstaje pomiędzy bohaterami, że ona trochę przestaje się interesować Isaakiem i zaczyna mówić o sobie, zaczyna opowiadać o swoich problemach, o tym, że właśnie nie może sobie poradzić z tą stratą mamy, mówi o czymś takim, że cały czas się czuje winna, że nie jest w stanie się niczym cieszyć w życiu, bo czymkolwiek się cieszy, to ma wyrzuty sumienia i tak dalej. No i ona opowiada te różne rzeczy, a w pewnym momencie nastaje cisza, Issac się rozłącza i za chwilę dzwoni do obsługi klienta. I Lea jako jedyna osoba, która jest w biurze, odbiera, tym razem będąc w innej roli, jako obsługa klienta, pyta, co się stało, a Issac mówi, że rozmawia z Rachel, czyli z tym wirtualnym asystentem. I co się stało? Czy oni aktualizowali Rachel niedawno, bo ona jest jakaś niezwykle negatywna i mówi takie rzeczy, których nie powinna mówić. I opowiadała o tym, że biega, a że Rachel przecież nie biega. I czy była jakaś aktualizacja tego bota, czy w czym rzecz? I Lea się zaczyna tłumaczyć, ale słyszy już te różne nieprzyjemne rzeczy. W tym momencie się okazuje, że to ich porozumienie to była trochę iluzja, która pryska ni stąd, ni zowąd. I Rachel mówi, że nie było takiej aktualizacji, ale że sprawdzi, co jest na rzeczy. No a w tym momencie Issac staje się w ogóle taki szorstki i mówi, że on chce, żeby mu przywrócić starą Rachel, że ta jest negatywna, że zaczęła opowiadać o jakichś swoich sprawach i tak dalej.
Czyli woli kogoś, kto słucha.
Tak, woli starą Rachel jako tego bota, którego znał już. I to był taki bot, który był zaprogramowany pod niego, na podstawie nauczony, na podstawie jego jakichś preferencji i tak dalej. No i ta końcowa scena jest bardzo, bardzo przykra. Naprawdę ten film jest bardzo poruszający w takim sensie negatywnym, Ponieważ widzimy, jak Lea staje się smutna i że jakby ta nadzieja, ona miała poczucie, że poczuła się bezpiecznie w tej rozmowie, a okazuje się, że to była jakaś iluzja i że Issac nie tego oczekuje w ogóle, że to było tylko takie grzecznościowe przytakiwanie.
Czyli to trochę taka samotność w dobie AI, sztucznej inteligencji.
Tak, dokładnie. No i jeśli mogę powiedzieć właśnie, dlaczego doceniam ten film, to jest kilka takich wątków, które mnie szczególnie interesują. Przede wszystkim coś takiego jak takie złudzenie intymności, które może czasem w związku powstawać. O tym pisali filozofowie, na przykład pisarze, Stendhal między innymi w książce o miłości, że to jest pewien paradoks, że jakby w miłości, w zakochaniu, w takich relacjach międzypłciowych my mamy poczucie, że jakby wychodzimy na zewnątrz swojej głowy i mamy relację z tą drugą osobą, a czasami jakby w żadnych innych okolicznościach nie jesteśmy tak bardzo pogrążeni w jakichś własnych wyobrażeniach, jak właśnie wtedy. To znaczy na takiej zasadzie, że ty tak naprawdę nie masz kontaktu z tą drugą osobą, tylko z jakimś wyobrażeniem tej drugiej osoby. I w filozofii jest taki termin solipsyzm, to jest takie właśnie bardzo solipsystyczne, że ty nie wychodzisz na zewnątrz tej swojej głowy. I ten film moim zdaniem świetnie to pokazuje, ale a propos tego, o czym pan wspomniał, a propos tej technologii, no to jakby dokładnie w tym rzecz, dokładnie to jest tak istotne w tym przypadku, bo jest też takie określenie, które teraz zyskuje na znaczeniu, echo chambers, czyli komory echo. Jak się analizuje funkcjonowanie mediów społecznościowych, internetu, to się zwraca uwagę na to, że powstaje coś takiego jak te echo chambers, to znaczy ty jak korzystasz z internetu, to jesteś karmiony tylko takimi informacjami, z którymi się zgadzasz. To znaczy lajkujesz pewne rzeczy, masz jakieś preferencje i potem algorytmy dostarczają ci tylko takich treści, które ty lubisz. I
Dokładnie tak jest. Po tych wszystkich tak zwanych lajkach, po tak zwanych polubieniach, zainteresowaniach, wyszukiwaniach.
tak, i to jest naprawdę niezwykle niepokojące, ale też ciekawe zjawisko i właśnie jest taki termin już w literaturze, te komory echo, że ten internet, te algorytmy zamykają cię w takiej komorze echo, że ty tak naprawdę się nie stykasz z żadną obcością, tylko słyszysz cały czas samego siebie, swoje myśli i tak dalej.
Czyli odbicia siebie.
Dokładnie, tylko odbicia samego siebie. No i to jest bardzo ciekawe też w kontekście relacji, bo tak na przykład pisał żydowski filozof Martin Buber, że problem, jakby trochę problem z drugim człowiekiem polega na tym, że on nie jest takim awatarem, to znaczy on sam decyduje o sobie i on trochę, drugi człowiek wkracza w twój świat i burzy jakiś porządek, jest jakąś obcością właśnie, jakimś takim osobnym podmiotem. I to jest, chcemy być w związkach, ale to stykanie się z tą obcością drugiego człowieka jest też bardzo trudne często, bardzo wymagające. A pytanie, czy to, że my jesteśmy teraz jakby przyzwyczajeni do tego, żeby żyć w tych komorach echo, czy to się nie będzie też przekładać na relacje? W takim sensie, że taki wirtualny asystent, tak jak widzimy na przykładzie Issaca, ma przewagę nawet nad realnym człowiekiem, bo taki wirtualny asystent, ta Rachel nie biega właśnie tak, jak została zaprogramowana, Ona powie Issacowi tylko to, czego on oczekuje tak naprawdę. Nie zaskoczy go negatywnie, a żywy człowiek może go zaskoczyć negatywnie. No i to jest taka sprawa do namysłu nad tym właśnie moim zdaniem skłania ten film przede wszystkim. Czy to jest tak, że ta technologia, jakby te efekty technologii, które prowadzą do powstania tych echo chambers, czy to się też przekłada na relacje i czy to też będzie sprawiać długofalowo, że nam jest coraz trudniej wchodzić w jakieś zdrowe relacje, bo coraz bardziej jesteśmy właśnie tacy zamknięci we własnych głowach.
Zamknięci w sobie, dokładnie tak. To po prostu obejrzmy ten film Rachel nie biega i spróbujmy sobie odpowiedzieć właśnie na to pytanie.
Tak, gorąco polecam.